Cześć, jestem Karczmarz i witam Cię bardzo serdecznie w swojej karczmie. To jest kolejna szybka kolejka. Ja wiem, ten format praktycznie już umarł, ale to dlatego, że nie zostawiacie pytań w komentarzach. A te pytania są dla mnie kluczowe, bo ja odpowiadam konkretnie na Wasze pytania w ramach kolejnych filmów. Więc jeśli macie jakieś pytania, nie cykajcie się, nie blokujcie się, wrzucajcie te informacje w komentarzu, a ja wybiorę najciekawsze i być może to właśnie Tobie odpowiem kolejnym filmikiem na nurtujące Cię pytanie. Tymczasem przejdźmy do kolejnej szybkiej kolejki, a w niej pytanie od Bucza. W jaki sposób czerpać inspirację z otaczającego nas realnego świata? Jako mistrzowie gry jesteście trochę sępami. Trochę tak jest. No jesteśmy padlinożercami. Jakkolwiek to brzydko nie brzmi, ale faktycznie najlepsze historie pisze życie. I jest jakby cała masa elementów, z których możecie korzystać, aby szukać inspiracji, pomysłów na swoje historie. Jednym z nich jest na przykład wyjazd na wakacje. No, przyjmijmy, że większość mistrzów gry jednak ma to zboczenie zawodowe, trochę jak ja, czyli jak jestem w nowym miejscu, rozglądam się i tak dalej, i tak dalej, to gdzieś tam jakaś szufladka w głowie cały czas mi otwiera się, do której wrzucam pomysły, inspiracje z otaczającego nas świata. Dlaczego? Dlatego, że na wakacjach jesteśmy wyluzowani, nie musimy się spinać, nie zastanawiamy się, co się wydarzy, albo trzeba iść do pracy, albo są jakieś obowiązki. Nie, macie totalną chillerę, jest tu strasznie gorąco, więc niestety moja łysa glaca będzie się świecić, trudno. W każdym razie chodzi mi o to, że będąc na wakacjach, mając głowę wolną od zmartwień, obserwujecie otaczający was świat i możecie z niego czerpać pełnymi garściami. Ja dla przykładu, bo mam to na każdym wyjeździe, tak naprawdę wyjeżdżam na wakacje, to mam w aplikacjach notatnik, w który wpisuję sobie hasłami elementy, które zaciekawiły mnie, zwróciły moją uwagę. Nawet nie po to, żeby wykorzystać je w tej bieżącej sesji czy kampanii, w której w tym momencie jestem albo prowadzę, ale zapisuję sobie je na później, żeby móc w każdym momencie do tego zerknąć i znaleźć jakąś inspirację dla siebie. Jeśli oglądaliście, a zakładam, że większość z Was oglądała kampanię Wiedźmina, zwłaszcza drugi sezon, i pamiętacie coś takiego jak Dol Rosso, miejsce zbudowane trochę na Dol Blatana, z tym, że to była Dolina Róż. Skąd to wziąłem? Ano byliśmy parę lat temu w Bułgarii, a jak wiecie albo nie, Bułgaria słynie z olejku różanego. Tam uprawia się, hoduje, nie hoduje, uprawia się, powinienem powiedzieć ładnie, więc są plantacje róż, z których faktycznie produkują tak zwany olejek różany i u nich na wszystko olejek różany jest dobry, tak jak trochę u nas spirytus, nie? Ale chodzi mi o to, że będąc tam i widząc to, uznałem, że Dol Rosso mogło być świetnym miejscem. Nawet takie rzeczy jak elfy, które kiedy tam Donimir wpada, elfy mają jakieś święto, skaczą, tańczą wokół tych ognisk, to wszystko jest żywcem wzięte Z historii, którą zasłyszałem w Bułgarii na temat tego, jak to kiedyś bywało. Ale to nie wszystko, bo byłem też w Nesebarze w Bułgarii i na przykład ta wąska zabudowa na kamiennych podstawach i drewniane dobudówki, które praktycznie licują się nad budynkiem, nad drogą, pojawiły się w Muriwiel, gdzie Donek uciekał po dachach, jak pamiętacie. To wszystko zaczerpnąłem z żywcem z wizyty w Bułgarii i uznałem, że to jest fajny moment i patent na to, żeby wykorzystać to w swojej sesji. Niewyczerpalnym źródłem pomysłu są tak naprawdę wydarzenia na świecie. Ja wiem, że to jest kwestia pewnej takiej, nawet nie moralności, ale pewnego takiego poczucia estetyki albo wrażliwości, z czego chcemy korzystać. Ja w swoich historiach na przykład kult oparłem na wydarzeniach w Bejrucie i ktoś mógłby powiedzieć, ej stary, to nie fajne. Drugi kult oparłem na rozpoczęciu pandemii koronawirusa i ktoś mógł powiedzieć, ej stary, to nie fajne. Ja to rozumiem, to jest kwestia wrażliwości, ale czytałem taką bardzo fajną książkę, jak pisać scenariusze i takie fajne hasło zostało powiedziane, że tak naprawdę każdy scenarzysta, każdy autor historii jest tak naprawdę trochę hieną i padlinożercą. Nie o to chodzi, że on nie ma szacunku do tego, co się dzieje, ale uwierzcie mi, najlepsze historie pisze życie. I można się na nim wzorować, można wziąć wydarzenie, które się faktycznie odbyło w świecie i na nim zbudować historię. Nie musimy się skupiać na najbardziej dramatycznych elementach, ale one mogą być elementem tła. Czy to jest złe? Ktoś powie, ej, to jest stary przegięcie pały, bo to jest rozrywka. Okej, ale idziemy do kina i o co oglądamy? Oglądamy wojnę, oglądamy masakrę, oglądamy gwałty, jakieś takie hardkorowe tematy jako element opowiadanej historii. I co? I to jest w porządku? To znaczy, że mamy nie oglądać filmów sensacyjnych czy kryminalnych? Trochę tak samo jest z sesjami. Pamiętajmy, że mistrz gry odpowiada za cały scenariusz, więc tak naprawdę on opisuje, co się dzieje i jakby nie ma czegoś takiego, że jest ktoś, kto jest nieskończoną studią pomysłów i za każdym razem ma nowy pomysł. Gdzieś te inspiracje należy brać i czerpać. I to może być dosłownie ze wszystkiego. To może być z reklamy, to może być element muzyczny, który was zainspiruje, to może być żywa osoba albo miejsce, w którym jesteście, to może być wydarzenie w waszym lokalnym mieście albo może na świecie. Możecie zawsze obrócić wydarzenie i ja wykorzystuję taki bardzo prosty patent, co jeśli i a gdyby. To są takie dwa pytania, które zadaję i one pozwalają mi obrócić scenariusz o 180 stopni i zacząć w nim drążyć i pisać w nim, szukać w nim zupełnie innego dna, twistów i innych elementów. Życie jest najlepszym scenariuszem i naprawdę obserwacja tego, co się dzieje dookoła was, będzie dla was fajną inspiracją. Pamiętajcie, że to nie są prawdy objawione, to są moje doświadczenia które z wami dzielę. I jeżeli chcecie z tego skorzystać, to ok. Jeżeli chcecie to wszystko wyrzucić do śmieci, to też ok. To jest wasza decyzja. Pamiętajcie o tym. A jeżeli podoba się wam to, co robię, zapraszam do tego, żebyście odwiedzili karczmę na Discordzie, na Facebooku, na Twitchu, no na YouTubie już prawdopodobnie jesteś, zatem jeszcze na Instagramie. Więc pamiętajcie, karczma jest wielowymiarowa i możemy znaleźć się w wielu różnych miejscach. A jeżeli to, co robię, pomaga wam w hobby albo sprawia, że się uśmiechacie, możecie się zastanowić nad tym, aby wesprzeć karczmę cegiełką imienną na Patronite. I za to dziękuję wszystkim. Trzymam za was kciuki, zachęcam do zadawania pytań, no i oby nam się! Cześć!